Wardęga postawił Fame M M A ultimatum albo on, albo Jacek Murański. Mandzio planuje zawalczyć w oktagonie i jako potencjalnego przeciwnika wymienił Karolka, który w odpowiedzi wyciągnął na niego brudy. Tromba skomentował ostatnie działania Wersow, otwarcie postawił się Ekipa Management, a także wypuścił swój nowy utwór z Maciasem i Nowaczkiewiczem. Sierżant Bagieta odszedł z policji i opowiedział o między innymi zmuszaniu do wystawiania mandatów. Polski streamer Gucio poruszył temat natrętnego widza, który chciał zdobyć jego adres, a także wysyłał mu niepokojące wiadomości. I na koniec brat Jacka Murańskiego udzielił wywiadu i przytoczył historie, które stawiają Jacka w bardzo złym świetle. Witam Was w nowym odcinku z podsumowaniem najciekawszych informacji z sieci i lecimy z pierwszym tematem. Mandzio wrzucił na swój kanał odcinek z Q and A, gdzie między innymi odpowiedział na pytania o walkę w oktagonie i potencjalnego przeciwnika. Łukasz wymienił kilku mniej lub bardziej prawdopodobnych rywali, w tym Wardęgę, Pasuta, Konopa czy też Karolka. I właśnie ten ostatni najbardziej się odpalił i wyciągnął stare brudy na Mandzia.
Ostatnio jeszcze Karolek widziałem, że dobija się na swoim Q and A na samym początku. Powiedział, że no jestem jego wymarzonym przeciwnikiem, że mamy realny, poważny konflikt, którego wcale absolutnie nie wyjaśniliśmy telefonicznie, sobie nie powiedzieliśmy, że jest wszystko spoko, zbita sztama i w sumie koniec wszystkiego, co nie, i że wyjaśnione rzeczy z przeszłości.
Mandzio stwierdził, że niby kiedyś porozmawiali i się dogadali, a mimo to Karolek nadal ma do niego jakiś problem. W sumie to nie jakiś, tylko o sprawy z przeszłości i to dosyć dalekiej przeszłości. Tutaj jeszcze fragment wypowiedzi Mandzia i zaraz przytoczę odpowiedź drugiej strony.
I on się tam zaczął wykłócać strasznie, a nawet tutaj sobie patrzyłem, żeby research sobie zrobić. Zaczął się nawet z widzem kłócić, on później zaczął tam jeszcze wspominać o jakichś dramach z roku dwa tysiące czternastego, z roku dwa tysiące piętnastego. Zatem widać, że w chłopie dużo żółci siedzi, albo po prostu chce zrobić na siłę konflikt. Ja powiem tak, to nie jest pierwszy raz, jak z mojej spuścizny Karolek mógł sobie pożyć, bo jak wszyscy tutaj wiemy, to jakie gierki się dobrze u mnie przyjmowały, to zazwyczaj się u niego też pojawiały. I zgaduję, że no dalej się chce do mnie doczepiać, dalej szuka tutaj jakiejś spinki. Ja osobiście ćwiczę.
Łukasz słusznie przewidział, że chodzi o stare dzieje, bo na Instagramie Karolka pojawiło się kilka stories z zarzutami. Trudno przytoczyć całość, bo jest to dosłownie ściana tekstu, tak więc zahaczę o najmocniejsze wątki, ale jeśli wolicie, to możecie zatrzymać i przeczytać całość. Na początek Karolek zarzucił, że Mandzio uderzył niejakiego młodego w twarz i dodał, że przynajmniej kiedyś Łukasz był chamskim człowiekiem. Później stwierdził, że to przez ludzi takich jak Mandzio stał się zepsuty jako twórca, który bał się innym zaufać. Następnie wypomniał reklamę jednej z gierek i przytoczył sytuację, w której podobno Mandzio uderzył w twarz Naruciaka, a na kolejnych storkach przypomniał, że pomógł wielu osobom, które w finale go olały. Oprócz tekstu dodał również wideo, które zaraz skomentuję.
I ważne w tym wszystkim jest to, żeby się y, zmieniać, żeby nie być cały czas parówą, dorastać w jakiś sposób. Oczywiście zmieniają się czasy, y, zmienia się to, że jesteśmy starsi, mamy inne doświadczenia życiowe, a jeszcze niecały rok temu ty na swoich streamach mnie pomawiałeś i na komentarz Navi, która w, ten, w tamtym momencie chyba powiedziała, czy może to jego obecna dziewczyna była powodem tego, że się zaczął zachowywać. Mówiłeś, że ja tego Nie powiedziałem, ale gdzieś tam to sugerowałeś. I powiem ci szczerze, że za to powinieneś dostać wpysk, że pomawiasz mnie w taki sposób, bo jedyną osobą, dla której się zmieniałem i która bardzo mi nie odpowiadała w tamtym czasie, byłeś tylko i wyłącznie ty. To nie jest tak, że to ja się zmieniłem. Ja chciałem jak najszybciej z tamtego środowiska, a właściwie konkretnych osób zrezygnować, żeby później właśnie nie robić kolejnych błędów. Ogólnie ludzie mają dowody na to wszystko, bo to jest w formie shortów na YouTubie czy jakichkolwiek urywków z live'a, więc wielokrotnie, inaczej, niejednokrotnie zachowywałeś się wobec mnie jak kompletny ignorant, kompletna paruwa i zamiast jak człowiek wyjść do mnie z pewnymi rzeczami, to wolałeś sobie upatrzyć Karolka jako osobę, która zazwyczaj nie odpowiada na dramy, bo skupiałem się na sobie i nie interesowało mnie to, żeby odpowiadać wam na jakiekolwiek insynuacje w moją stronę. Ale w tym momencie jest koniec tego wszystkiego i ja mówię, na pewno przyjdzie jeszcze okazja, żeby o wielu, wielu innych rzeczach porozmawiać. Ten moment na pewno w którymś momencie nadejdzie i nie omieszkam o tym wszystkim powiedzieć, bo zasługujecie wszyscy naprawdę.
Może mam spaczone podejście przez wszechobecne freak fighty, ale to nagranie wygląda jak typowe poddymianie pod walkę. Nie twierdzę, że Karolek kłamie, natomiast zarzucił kilka wątków, kilka ogólników, po czym dodał, że nadejdzie czas to wyjaśnić. Trudno powiedzieć, czy miał na myśli film na swoim kanale, czy oktagon i konferencję Fame M M A. Jest to całkiem niezły moment, bo Mandzio planuje zawalczyć w przyszłym roku, tylko pytanie, czy zgodziłby się na Karolka. Niezależnie od tego, dobrze by było, gdyby Łukasz odniósł się do tych najważniejszych wątków o uderzenie takiej czy innej osoby, bo nawet jeśli to są stare dzieje, to zostały przypomniane i wymagają komentarza. Na YouTube jest wiele kanałów tematycznych, w tym jeden z nich dotyczy pracy w policji. Chodzi o kanał Sierżant Bagieta, którego prowadzący opowiadał o swoim zawodzie, w tym komentował różne zdarzenia z perspektywy policjanta. Zebrał on całkiem sporą publikę, bo na ten moment ma ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy subskrypcji, co jak na content jest bardzo dobrym wynikiem. I użyłem tutaj czasu przeszłego, bo Bagieta postanowił odejść z policji, o czym poinformował w najnowszym filmie.
Mówię do was już jako cywil, już nie jako policjant, ponieważ ze służbą skończyłem i ze służbą skończyłem w dniu dwudziestego piątego października.
Jako że o tym mówię, to zapewne domyślacie się, że nie odszedł z policji bez powodu. W trakcie filmu Bagieta wymienił kilka głównych przyczyn swojej decyzji, jak na przykład to, że niektórym przełożonym nie spodobało się, że prowadzi kanał na YouTube, a gdy nie mogli nic z tym zrobić, chcieli z nim współpracować.
Ja generalnie z przełożonymi, jeżeli chodzi o mój kanał, to się darzyłem bardzo ciężką miłością od samego początku, bo kiedy wróciłem do służby w październiku dwa tysiące osiemnastego roku po M L cztery, to już na mojej jednostce wiedzieli, że ja to sierżant Bagieta. Oni mnie tam chcieli gdzieś na początek podebrać, powiedzmy, żebym ja to robił pod egidą policji. Ja się na to nie zgodziłem, bo nie chciałem, żeby mi ktoś dyktował, co ja mam mówić.
Jedną z głównych przyczyn odejścia Bagiety z policji był nacisk na wlepianie mandatów. Opowiedział on o sytuacji z maseczkami, gdzie zgodnie z jego słowami przełożeni naciskali na karanie ludzi mandatami i wyrabianie statystyk. Była to nowość, bo wcześniej jego skuteczność była mierzona poprzez interwencje, w tym na przykład upomnienia, i nikt nie wymagał karania ludzi mandatami. W tym momencie poczuł, że traci możliwość samodzielnej oceny sytuacji, a zamiast tego ma wyrabiać z góry ustalone normy.
Powiem wam wprost, kazali nam dawać mandaty ludziom, ale to nie na początku, to było dopiero potem. Na początku było dokładnie tak jak zawsze, czyli faktycznie było ciśnienie, żeby ujawniać wykroczenia jako Natomiast nikt nie ingerował w to, czy ja dawałem, czy ja dawałem mandat, czy pisałem wniosek o ukaranie do sądu, czy dawałem pouczenie. Po prostu trzeba było robić swoją pracę. I wtedy już miałem takie, kurde, nikt, to nie jest robota na akord, tak? Nikt, nikt mi nigdy nie kazał wcześniej, słowo honoru, nie okłamuję was teraz, nikt mi nigdy nie kazał wystawiać mandatów. Były jakieś tam, na przykład, nie wiem, jak ktoś widział, że ktoś tam się opierdziela, czy nawet ja tam miałem słabe wyniki, to mówił, kurde, wiesz co, po, no poujawniałbyś jakieś wykroczeń, tak? Od tego jesteś, ale czy daję pouczenie, czy mandat, czy, czy wniosek o ukaranie do sądu, zawsze to była moja decyzja, no to się zmieniło potem i dlatego też wtedy już mi się rodził taki pomysł, że ja chyba się w ogóle zwolnię, tylko jeszcze nie wiem kiedy.
W tym momencie film Bagiety ma już ponad milion wyświetleń, więc na liczbach widać, że jego zdanie o pracy w policji wzbudziło spore zainteresowanie. Słuchając jego wywodu można szybko wywnioskować, że nie chciał ślepo wykonywać rozkazów i szukał sensu swoich działań. Jak widać, nie odnalazł tego w pracy w policji. Z tego co zapowiedział, to dopiero wstęp do mocniejszych historii, które omówi w kolejnych materiałach, więc jeśli kogoś z was zaciekawił ten wątek, to warto śledzić jego nowe filmy. Chciałbym sprostować informację z poprzedniego odcinka o tym, że Xayoo Industries wystąpi w Move Federation. Już po publikacji filmu dowiedziałem się, że sprawę skomentował Popo, który poinformował, że jednak nie pojawią się na tym wydarzeniu.
Jeśli chodzi o Move Federation, to mieli tam grać chłopacy, bo to jest vlog pewnie, jak tam byli na sesji zdjęciowej, ale ostatecznie się nie dogadali i za nas jest tam chyba ekipa Ginolda i Bandury.
Zakładałem, że skoro byli na sesji zdjęciowej, to sprawa jest pewna, a vlog Tromby był jakąś odmianą reklamy, ale okazało się, że jednak nie. Tak więc przepraszam za wprowadzenie w błąd i prostuję temat. A jak już o Trombie mowa, to wrzucił on na swój kanał utwór zatytułowany Cisza przed burzą, który nagrał wspólnie z Maciasem i Kubą Nowaczkiewiczem. Kawałek całkiem nieźle się przyjął, bo w momencie, gdy nagrywam ten film, jest czwarty na czasie i też zebrał wiele pozytywnych komentarzy. Tym samym została rozwiązana zagadka zdjęcia, które Tromba wstawił kilka dni temu na Instagrama. Ze względu na stylizację część osób podejrzewała, że zawita do programu siedem metrów pod ziemią, ale finalnie chodziło o teledysk. Tak obserwuję ostatnie ruchy Mateusza i pomijając ekipową dramę, widać, że złapał nieco nowej energii do działania w sieci. Startuje w kilku programach, udziela wywiadów, a teraz wydał piosenkę. Wiadomo, opinie na jego temat są podzielone, ale jednak mam wrażenie, że ponownie przekonuje do siebie publikę. Być może to kwestia decyzji o działaniu na własną rękę, a być może innych czynników, ale tak czy siak daje mu to mocną perspektywę na udaną karierę poza ekipą. Czas pokaże, ale póki co jest na dobrej drodze. Teraz zawitamy na Twitcha, a to za sprawą posta Gucia, jednego z popularniejszych polskich streamerów. Wrzucił on na Twittera post, z którego wynika, że otrzymywał on groźby od jednego z widzów, który się w nim zakochał, ale bez wzajemności. Z początku pogróżki dotyczyły tylko Gucia, ale z czasem celem stała się również jego dziewczyna. I tutaj przytoczę fragment jego historii. W moim przypadku ciągnie się to od roku. Wiadomo, na starcie myślałem, że to jakiś trolling albo niewyżyty widz, jak to na Twitchu bywa. Groźby z***cia mnie, groźby z***cia mojej dziewczyny, stalking, doxing, pisanie do całego mojego community, czy nie mają moich danych osobistych, włamanie się na konto facebookowe widza, który rok temu wysłał mi cygaro z wakacji, aby uzyskać dostęp do paczkomatu, na które cygaro było wysłane i wiele innych chorych akcji. Wszystko to przez jedną osobę. Nie jestem pierwszy, prześladował też i groził innym streamerom przez lata, co kończyło się tym, że nawet przestawali streamować, bo po prostu się go bali, co jest logiczne, jeżeli nie mogli otrzymać pomocy.
Nie wiem, on ma jakieś problemy ze sobą. Chłop wypisuje do ludzi z tego community, miesiącami się to ciągnie. Jakieś skłonności dziwne ma.
Ten gościu. Nie wiem za bardzo, czego on chce ode mnie. Nie, nie, ale myślę Y K Z F, że będzie trzeba iść, bo jakby nie widzę innego rozwiązania. Zgłosić to, Twitch po prostu wtedy będzie miał papierek, żeby udostępnić dane i no ukrócić tą osobę, bo z tego co też wiem, to ja nie jestem pierwszym streamerem, do którego on, do którego on takie rzeczy pisze, składa propozycje, bądź też grozi. I no lepiej, żeby inni też spokój z tym mieli, bo to wcale nie jest miłe.
W dużym skrócie jeden z widzów złapał obsesję na punkcie Gucia, groził mu, a później starał się za wszelką cenę zdobyć jego adres. Najbardziej niepokojąca jest informacja o włamaniu się na profil na Facebooku, bo wiele osób, chociażby w konwersacji ze znajomymi, zamieszcza tam swoje wrażliwe dane, w tym właśnie adres. Jeden z widzów podesłał mi logi z czatu Gucia, gdzie mówi on wprost, że typ skutecznie włamał się na konto na Facebooku jednego z widzów i wykradł stamtąd numer telefonu i adres paczkomatu Gucia. Chore. Po prostu chore. Osobiście zaskoczyło mnie, że typ latami potrafi męczyć streamerów i zatruwać im życie, a mimo tego nikt tego nie zgłosił. No ale tym razem trafił na niewłaściwą osobę i Gucio poinformował, że zgłosił sprawę na policję. Idę to zgłosić wraz ze wszystkimi dowodami, które zebrałem i mam nadzieję, że platforma taka jak Twitch należący do Amazona nie spojrzy na to błaho, tylko zainterweniuje. Zebrałem sporo informacji, którymi nie mogę się tutaj podzielić z oczywistych względów, natomiast jeżeli ktoś miałby informację o użytkowniku, który między innymi udzielał się na czacie u kogokolwiek, bądź też pisał do niego prywatnie na Twitchu, Discordzie pod tymi nikami, to bardzo proszę o kontakt na maila podanego u mnie pod streamem. Uznałem, że warto dołożyć swoją cegiełkę do nagłośnienia tego tematu, bo raz, że zastraszonych osób może być więcej, a dwa, że Gucio zdecydował się na konkretne działanie, czyli zgłoszenie sprawy na policję. To z kolei oznacza, że mogą oni uzyskać dane bezpośrednio od Twitcha, który mam nadzieję będzie współpracował. Jeśli streamujecie i mieliście taką sytuację, to koniecznie zgłoście się do Gucia. Samemu ciężko podjąć taki temat, ale w grupie zawsze łatwiej. W opisie zostawiam link do jego pełnego tweeta, jak i profilu na Twitchu, gdzie znajdziecie mail kontaktowy. Gdyby podczas ostatniej konferencji Fame M M A stał w tle dymometr, to w trakcie ostatniej części byłby zdecydowanie w górnej skali. Sporo się działo, ale spokojnie, powiem tylko o tych najważniejszych wątkach, a przynajmniej dla mnie. Zacznę od sprawy z Trombą, bo w poprzednim odcinku mówiłem, że czekam na jego odpowiedź. Niestety Mateusz nie mógł skomentować sprawy, ale w ograniczonym zakresie zrobił to podczas konferencji. Z jego słów wynika, że Wersow ma większe pole do negocjacji, bo jest dziewczyną Friza.
Natomiast ostatnio pojawiła się taka informacja, która trochę zelektryzowała internet, a mianowicie chodzi o to, że e, Weronika nawet sama napisała, że była w stanie się dogadać z ekipą holding, żeby też ją reprezentował ktoś inny. Czy czujesz się jakoś poszkodowany, że wam jest to odmawiane i musicie ciągle być pod managementem, managementem ekipa holding, a inni mogą zmieniać management?
No Weronika ma trochę, trochę inne relacje tam, nie? W sensie po prostu, no tak to wygląda.
No, no, no.
Tak to wygląda.
Kontynuuj.
No tak to wygląda. No po prostu, no wiesz, jak sam wiesz, jak sam wiesz, Weronika jest dziewczyną Karola, trochę łatwiej jej się dogadać w niektórych kwestiach.
Ale czy ty, czy, czy wy jako...
Czy rzeczywiście tak jest? Nie wiadomo, ale jednak wydaje się dosyć prawdopodobne, że ze względu na związek Weronika może mieć nieco łatwiej. Myślę, że ciężko byłoby w stu procentach rozdzielić osobiste relacje od biznesowych i zapewne ma to wpływ. Oprócz tego Tromba zapowiedział, że nie odda procentu za walkę ekipa management, mimo że na przykład oddał część hajsu z walki z Gimperem.
Co?
Mam pytanko do ciebie. Czy z racji, że dalej jesteś pod ekipą Management, to ty oddajesz jakąś działę Wujasowi z walk?
Ja złożyłem wypowiedzenie i nic nie zamierzam oddawać.
Ale prawnie rozumiem, że jeśli ta umowa by była respektowana, to musiałbyś wtedy oddać.
Ja złożyłem, ja złożyłem wypowiedzenie, no.
Mati, a za walkę z Gimperem Wujas dostał działę?
Ja nie wiem, czy wujas dokładnie sobie wziął coś do portfela, ale no, ktoś dostał.
Ktoś dostał.
I teraz jestem ciekaw reakcji ekipa Management, bo to już jest wprost bunt i jasne stwierdzenie, że hajsu nie będzie. Tym samym zawęża się pole do negocjacji, za to bardziej prawdopodobna wydaje się ścieżka sądowa. W każdym razie Tromba nieco poddymił, ale prawdę mówiąc był marginalną częścią tego panelu, bo całe show skradli Wardęga i Murański.
Zostałeś nie nazwany, ale określony, że jesteś niegodzien nazywania się Polakiem.
To jest Wardęgi manipulacja. Ty się pod nią...
Czy to nie jest właśnie to?
To jest Wardęgi manipulacja.
Czy to...
Jeszcze raz przeczytaj, skoro mówisz, że zdanie po zdaniu, to jeszcze raz przeczytaj.
Dobrze, manipulacja, okej, czytam zatem.
Ty mówisz o kontekście?
Niech żyje wolna Polska bez takich wichrzycieli i podjudaczy jak Pasut, niegodny nazywać się Polakiem.
Mhm.
Jak zawsze zaczęło się od niewinnej dyskusji, tym razem o słowa żony Murańskiego, która na stories stwierdziła, że Pasut nie jest godzien być Polakiem. Wardęga nawiązał do tego, Muran stwierdził, że manipuluje i nawet jak Sylwek jeden do jednego zacytował jej wypowiedź, to i tak Jacek stał przy swoim, bo wiadomo, on zawsze brnie do samego końca. I w zasadzie to był dopiero wstęp do zadymy, bo chwilę później Murański nawiązał do Bubsmana, stwierdził, że Wardęga wybronił Leksia, zahaczył ponownie o Nitro i to warto omówić.
Mam y, przecieki od moich wróbelków w Wydziale, w Wydziale Śledczym Prokuratury Okręgowej w, we Wrocławiu. Jest bardzo poważne postępowanie w kontekście, w kontekście artykułu dwieście dwa paragraf dwa K K.
Damy.
No jeszcze coś, no to niech sobie każdy wygoogluje. Bardzo poważne postępowanie.
Już podczas kolejnego programu Wardęga wspomniał, że artykuł, na który powołuje się Murański, nie istnieje i faktycznie niegdyś odnosił się do pornografii, ale w dwa tysiące czternastym roku został usunięty. Czy Murański zrobił to celowo? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami, ale co ciekawe, w wywiadzie po konferencji Jacek powoływał się już nie na artykuł dwieście dwa, tylko dwieście dwanaście, który dotyczy zniesławienia.
Państwo polskie przeciwko Sergiusz, Sergiusz Górski. Nie przeze mnie. Ja dostałem tylko cynk, że takie coś jest. Najbardziej, najbardziej paskudny tam jest taki wybijający się artykuł dwieście dwanaście, artykuł dwieście dwanaście paragraf dwa K K.
Zwieńczeniem całej konferencji była deklaracja Wardęgi, który wprost powiedział, że przedłuży kontrakt z Fame M M A, ale tylko wówczas, gdy zrezygnują ze współpracy z Jackiem Murańskim. Dodatkowo Sylwek zaproponował walkę z Nitro w przyszłym roku, żeby podbić stawkę.
Dziś dobiega koniec mojego kontraktu z Fame M M A. I ja teraz uważam tak. Przed chwilą właśnie pomówiłeś Leksia o pedofilię. Twierdzisz, że ja manipuluję, bo zmanipulowałem jakiś fragment, mimo że ci dałem dowody, że nic nie zmanipulowałem, zacytowałem twoją żonę. Przez Jacka pomawiany byłem ja, pomawiany był Nitrozyniak, pomawiane było dziecko Nitrozyniaka, teraz został pomówiony Leksiu, ja się nawet te, nad tego nie spodziewałem. Uważam, że takie osoby jak Jacek Murański są potrzebne freak fightom. Są potrzebne, Jacek, ludzie lubią dymy, ja to rozumiem, ja to mówiłem i dalej tak uważam. Natomiast ja już nie chcę brać w tym udziału, jeśli ty będziesz brał w tym udział. I dla federa- federacja też niech podejmie decyzję, czy na łamach jej Czy federacja chce dawać głos takim ludziom jak Jacek, którzy wszyscy pomawiają? I, i jeżeli federacja y, już nie przedłuży kontraktu z Jackiem i nie będzie dostawał innych walk, ja rozmawiałem z Nitrozyniakiem, zrobimy w dwa tysiące dwudziestym trzecim u was walkę. To jest wasza decyzja, czy chcecie Jacka, czy chcecie nas. Natomiast jeśli Jacek zostanie, ja kończę kontrakt, nie przedłużam.
Wojtek Gola nazwał to szantażem, a ja bym nazwał negocjacjami. Tak samo robią zawodnicy, którzy mówią, że nie zawalczą poniżej jakiejś kwoty, chcą konkretnego przeciwnika albo stawiają inny kluczowy warunek podpisania kontraktu. Wardęga może, ale nie musi przedłużać umowy. Jak nie chce mu się użerać z Murańskim na konferencjach i cage'ach, to może to podać jako warunek. Nic na siłę i to federacja musi zdecydować, co im się bardziej opłaca. Wątek ten został rozwinięty podczas Cage Special, gdzie Boxdel dyskutował z Sylwkiem.
Natomiast jeśli chodzi o te szantaże, no to zobacz, mieliśmy na przykład sytuację, że Fagata nawet wysnuwała takie wniosy, takie warunki, że Maszy ma nie być, Masza ma nie dostać biletu. I też się na to godziliście, więc stawianie warunków no jest jakby rzeczą naturalną, nie? I w żaden sposób ja bym nie chciał, żeby to było odbierane jako szantaż. Ultimatum jeszcze okej. I teraz pytanie, dlaczego to postawiłem? Gdybyśmy o tym gadali za zamkniętymi drzwiami, ja jestem przekonany, że dalibyście radę mnie przekonać, bo wiesz, że są pewne osoby w fejmie, które naprawdę potrafią dobrze rozmawiać, dobrze argumentować i w jakiś sposób byście mi tego Murana przetłumaczyli, nie? Że jednak te osoby są bardzo potrzebne.
Osobiście uważam, że w interesie Fame jest, aby zatrzymać u siebie Wardęgę, czy to podczas konferencji, czy to podczas cage'y. Obecność Sylwka buduje emocje, bo wszyscy liczą, że poruszy aktualne dramy albo zahaczy o coś nowego. Ma on też wizerunek niezależnej osoby, która w teorii może wyciągnąć brudy na Fame, czy też włodarzy. Tak więc z perspektywy federacji obecność Wardęgi jest bardzo na plus, ale pytanie, czy tak samo służy to Sylwkowi. Mam wrażenie, że Wardęga zamiast rozwijać się, czy też realizować plany, o których mówił, to siedzi na ciepłej posadce niczym w korpo. Czy warto tak spędzić kolejny rok? Na to pytanie musi sam sobie odpowiedzieć, przy czym ja wolałbym go zobaczyć w nowej, świeżej odsłonie we własnym projekcie. I jak już mowa o ultimatum, to swoje przedstawił Nitro, również w kontekście Murańskiego.
Jeszcze chciałbym się odnieść do jednej rzeczy, bo dużo osób o to pyta, a mianowicie dostaję bardzo dużo wiadomości, czy jest szansa, że się pogodzę z Jackiem Murańskim i, i nie będziemy się sądzić? Więc tak, jest jedna szansa, żebym wycofał wszystkie pozwy, które poszły, żebyśmy się dogadali, a mianowicie jest to wpłata przez Jacka Murańskiego trzysta tysięcy złotych na cele charytatywne i dojście do jakiegoś porozumienia, że mnie nigdy więcej nie będzie pomawiał ani mojej rodziny, więc yy, wiesz, skoro oni są tacy ważni dla federacji, pewnie dobre pieniądze zarabiają, no to jestem w jakimś stanie wtedy zdzierżyć, tak? Jestem w stanie zdzierżyć to wszystko, co mówił.
Umówmy się, szanse na takie zakończenie dramy są bliskie zeru, ale deklaracja padła. W tym samym materiale Nitro wbił szpileczkę w Fame M M A, bo wypomniał im słabe wyniki, jeśli chodzi o sprzedaż biletów na halę, jak i oglądalność konferencji. Jasne, przyczyn może być wiele, ale jednak Sergiusz skorzystał z okazji i nieco dał do zrozumienia włodarzom, że przydałoby im się wsparcie z jego strony.
Jest tylko jedna rzecz, która mnie zastanawia, a mianowicie chyba pierwszy raz Fame nie sprzedał hali. Bardzo dużo biletów jest do kupienia. No konferencja też ostatnio sto siedemdziesiąt tysięcy i już nie było siedemdziesiąt u Sergiusza i ileś dziesiąt tysięcy gdzie indziej. To chyba nie wiem, Rafał może streamował, może dziesięć, no dwieście niech to oglądało, nie? Ogromny spadek.
I też pewnym uzupełnieniem jego wypowiedzi są komentarze pod moim tweetem. Zapytałem widzów, kogo powinien wybrać Fame i Nitro napisał: ja nie chciałem nigdy stawiać takiego ultimatum, bo nie czuję się aż tak ważny, więc wolałem odciąć się od środowiska. Też zrozumiałem, że Excel musi się zgadzać i kolegów tam nie ma. Ja to czaję, zły nie jestem. Śmieszne jest tylko to, że ja im od gali numer jeden pomagałem w czym chcieli, no ale trudno. Mimo wszystko czuć, że Sergiusz ma żal do Fame, czy też może konkretnych osób, z którymi miał bliższe relacje. Ostatecznie czy to w jego przypadku, Wardęgi, Murańskiego czy kogokolwiek innego, i tak zadecydują liczby, a nie prywatne relacje. Za tym wszystkim stoją ogromne pieniądze i ostatecznie to one wskażą, jaki obrać kierunek. O przyjaźniach to sobie wszyscy przypomną, jak temat zacznie upadać, a póki co show must go on. I teraz mogę rozwinąć wątek Jacka Murańskiego, który mierzy się z kolejną dramą. Dziennikarz Antyfaktów postanowił wybrać się do Norwegii, gdzie spotkał się z Markiem Murańskim, bratem Jacka. Tak więc tym razem nie chodzi o postronną osobę, a o bardzo bliską rodzinę. Niezależnie od powiązań, Marek postanowił opowiedzieć o prywatnych rodzinnych sprawach, które stawiają Jacka w bardzo złym świetle.
Żałosne i, i, i takie, wiesz, że tak naprawdę to wzbudzało moją litość, nie? Że kurczę, typ może do swojego brata pisać takie rzeczy, że wiesz, jesteś bękartem, twoja córka jest bękartem, bękart zrobił bękarta.
Czy jakby podważa twoje ojcostwo?
Yy... Tak, tak, wiesz, jakieś takie wkręty, że w dzieciństwie miałeś zapalenie jąder, jak ty Stevie Wonder możesz bez jąder zrobić i komuś mieć dziecko. No, takie, wiesz, taka kompletna padaka, nie?
A też mówi o tobie, że ty jesteś też bękartem? A też mówi o tobie, że ty też jesteś bękartem?
Tak, tak, tak.
Cały materiał trwa godzinę, więc skupię się na najważniejszym wątku. Jak to często bywa w rodzinach, zapalnikiem była sprawa spadkowa. Bracia Murańscy pokłócili się o majątek po zmarłych rodzicach, w tym o mieszkanie. Marek przytoczył wiele historii z czasów choroby, gdy podobno Jacek Murański wypłacał pieniądze z konta ojca bez jego zgody, czy też finalnie nie przyszedł na jego pogrzeb.
Że Jacek był w stanie wziąć chorą na Alzheimera mamę i zaprowadzić ją do banku i wyciągnąć pieniądze z konta, pieniądze ojca, kiedy ten leżał w szpitalu, nie? Walcząc z, z nowotworem. Ojciec fa- faktycznie był, był żołnierzem, pochowany został z honorami.
Okay. Czyli Jacek uczestniczył jakby w, widział te honory na, na pogrzebie.
Nie, nie, Jacka nie, nie było na tym pogrzebie. Jacek, Jacka, słuchaj, nie było tak naprawdę w ostatnich dwóch latach życia ojca. Nie, już nie wiedział, co się dzieje, wiesz, jak on, jak on żyje.
Nie uczestniczył.
Osobiście czułem się niekomfortowo oglądając ten materiał, bo poruszane są tam naprawdę prywatne, rodzinne sprawy. Mimo wszystko przesłuchałem całość i rzeczywiście relacja Marka stawia Jacka Murańskiego w bardzo, ale to bardzo złym świetle. I to już nie na poziomie kontrowersji, a jako złego do szpiku kości człowieka. Czekałem na odpowiedź i na kanale M M A kropka P L pojawił się wywiad z Jackiem, który przedstawił swoją wersję wydarzeń.
Krótko mówiąc, pierwszego września dwa tysiące siedemnastego roku ojciec wyrzekł się Marka, wydziedziczył go, pozbawił go prawa do dziedziczenia po sobie. A to w wyniku, w wyniku dramatycznych historii Marek o tym nie wie, dlaczego, dlaczego został pozbawiony prawa do dziedziczenia. Marek o tym nie wie, a dowie się właśnie w tej chwili.
Tak więc Jacek stwierdził, że Marek nie jest jego bratem, bo podobno został wydziedziczony przez ojca. I teraz pewnie ciekawi was powód. Zgodnie z relacją Jacka, Marek nagrał ich rozmowę i zaniósł jako dowód na policję. Tak się jednak złożyło, że policjant przyjmujący zgłoszenie był znajomym ojca i dał mu o tym znać. Ostatecznie nagranie gdzieś się zapodziało, a ojciec uznał, że skoro Marek donosi na brata, to postanawia go wydziedziczyć. Tutaj przypominam, streszczam wersję Jacka Murańskiego. Co ciekawe, był moment, w którym Jacek dogadał się z Markiem w sprawie mieszkania. Marek spłacił brata, ale po kilku latach Jacek odnalazł inną wersję testamentu ojca i sprawa znowu trafiła do sądu.
Będąc przekonanym, że ja y, skłaniam się ku porozumieniu, będąc przekonanym, spłacił mnie z części majątku po, po tacie. Tak, zgadza się. Spłacił, tak, zgadza się. No właśnie, no widzisz, widzisz Marku, za czyny, których się dopuściłeś, zapłaciłeś, zapłaciłeś mi, a teraz w wyniku, w wyniku woli ojca zostajesz przez sąd pozbawiony tego majątku. Tyle, no, tak powiem, kara musi być.
To wszystko brzmi jak scenariusz brazylijskiej telenoweli, ale też niestety przy sprawach spadkowych jest to dosyć popularny motyw, a tym bardziej jak jedna ze stron czuje się w obowiązku wymierzać jakąś karę. Najbardziej zapadła mi w pamięć inna wypowiedź Jacka, bo nagle stwierdził, że on operuje na dowodach, a nie na pomówieniach.
Panu te dokumenty, żeby była jasność, bo pan już wie, o czym my rozmawiamy, ponieważ ja panu te dokumenty wysłałem, żeby też widzowie wiedzieli, czyli te dokumenty, które y, zaprzeczają tej całej narracji.
Tak. Tak, widziałem.
Bo ja mówię, ja operuję na dokumentach, a on operuje na pomówieniach, no ale nie spodziewam się niczego więcej po gościu, który próbował wsadzić do więzienia własnego brata. No.
No i nie muszę mówić, że Jacek zaprzecza wszystkim doniesieniom brata i uważa się za niewinnego. Do tego przywykliśmy z konferencji Fame M M A, gdzie niezależnie od dowodów brnie w swoją wersję wydarzeń. Mimo wszystko to zawiłe rodzinne sprawy, nie sposób ocenić, kto ma rację, ale mimo wszystko jestem ciekaw, czy ta afera wpłynie w jakiś sposób na decyzję federacji o przedłużeniu kontraktu z Jackiem. I to wszystko, co przygotowałem dla was w tym odcinku i widzimy się już niedługo.